Dla wszystkich, którzy nie mogą doczekać się wiosny, mam doskonałą wiadomość. Wiosna już przyszła, a przynajmniej ta astronomiczna i to dzień wcześniej niż zwykle. Co ciekawe, za naszego życia wiosna już nigdy nie zagości u nas 21 marca. Wszystkiemu winien jest nasz kalendarz, którym w sposób niedoskonały próbujemy opisać ruchy naszej planety. Ale przecież pełen obieg Ziemi dookoła Słońca to nie są pełne 365 dni, a pełna doba to nie są równe 24 godziny. Te brakujące elementy uzupełniamy sobie mniej więcej co 4 lata, dodając do naszego kalendarza jeden dzień przestępny. Ale nasz kalendarz nie uwzględnia innych zjawisk, które w tym przypadku wpłynęły na przesunięcie daty pierwszego dnia wiosny. Wszystkiemu winien jest ruch precesyjny. Nigdy o nim nie słyszeliście? Nic dziwnego, bo to jeden z mniej znanych ruchów Ziemi. Taki ruch wykonują wszystkie obracające się wokół własnej osi ciała, a najlepiej wytłumaczyć to na przykładzie takiego bączka. Kiedy nim zakręcimy, można zauważyć, że jego oś wykonuje w powietrzu taki stożek. Obracająca się Ziemia też wykonuje taki ruch, ale pełen obrót tego stożka zajmuje Ziemi około 26 tysięcy lat. Więc spowodowane przez niego zmiany są dosyć mało zauważalne, ale jedną z nich jest powolny dryft różnych dat w naszym kalendarzu. I to m.in. przez ruch precesyjny. Pierwszy dzień astronomicznej wiosny będzie do nas przychodził teraz wcześniej. Taka sytuacja utrzyma się do aż 2102 roku, a od 2044 zdarzać się będzie, że wiosna będzie u nas pojawiać się nawet 19 marca.